Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty, ze mną Ewa Honey, witaj.
Siemka, witam serdecznie.
To pierwsze pytanie, jak oceniasz swoją przeciwniczkę? Pierwsze pytanie nie o ciebie, tylko właśnie o przeciwniczkę, jak ją oceniasz?
Maja wydaje mi się, znaczy jest wyższa i jest cięższa, ale psychicznie chyba słabsza.
Okej, a jak oceniasz jej działalność internetową, jej twórczość i tak dalej, jej poglądy?
Wydaje mi się, że Maja chce dobrze, ale robi to w zły sposób, przez to krzywdzi ludzi i tyle.
Tak powinna działać właśnie, żeby nie krzywdzić, a żeby pomagać, twoim zdaniem.
No wiesz, jak ktoś chce legalnej aborcji, a promuje to Instagramem, który nazywa się Aborcyjny Dream, jakbyśmy my kobiety śniły o tym, żeby sobie robić aborcję codziennie, no to nie wygląda to dobrze, prawda? I jest to ubrane w różowe kolory.
Okej. Nie jest to jakby tajemnicą, że nie po drodze jej z Malikiem Montaną. Uważasz, że dołączenie przez Maję Staśko do High League to jest hipokryzja z jej strony?
Każdy z nas jest hipokrytą, bardziej lub mniej, no ale Maja Staśko przechodzi samą siebie. <laughs>
Czyli totalna hipokrytka twoim zdaniem, tak?
No zgadzam się z tym, tak.
Okej, miałaś do niej jaki stosunek przed tym, zanim was zestawili i jaki masz teraz do niej stosunek?
Cały czas mam taki sam. <laughs>
Czyli?
No, <laughs> jakby to powiedzieć, no jest to taka trochę niechęć i gdzieś tam obserwuję ją na tym Twitterze i tak dalej, ale tych tweetów nie da się czytać, bo są strasznie takie skrajne. A ja nie lubię czegoś takiego, takiego fanatyzmu w jakiejkolwiek postaci. No nie wiem. Wydaje mi się, że powinna znaleźć złoty środek, żeby pomagać ludziom, a nie krzywdzić ich.
Okej, cieszysz się, że właśnie z nią cię zestawili?
Ja sama chciałam tej walki.
Dlaczego?
Uważam, że jest ciekawa, bo jesteśmy jakby z całkiem różnych światów.
Dwóch różnych światów.
Tak, tak, tak.
Okej, no twoja postać, jeśli chodzi o internet, też jest kontrowersyjna.
No jest.
Okej, i szczególnie twoje związki albo związek.
No słucham. <laughs>
Bo jak dobrze pamiętam, Vander, tak? Czy...
Ogólnie, wiesz, to działa w ten sposób, że jak jesteś w internecie i obracasz się w jakichś tam kręgach, to poznajesz ludzi, którzy zajmują się tym samym, co ty, albo lubią to samo, co ty, więc dziwne by było to, gdyby osoby nie łączyły się w pary. To tak samo jakbyś zarzucał pani w banku, że spotyka się z panem z banku.
Znaczy ja nie zarzucam, tylko jak oceniasz ten swój związek z perspektywy czasu, jakie teraz macie relacje?
Ja wiem, ja wiem. Wiesz co, ja nie mam kontaktu z żadnym ze swoich byłych chłopaków i w sumie dobrze. Wiesz, ja każdemu życzę jak najlepiej.
Wydaje mi się, że nie ma między nami jakiejś super złej krwi i tak dalej. No nie wiem, teraz jestem singielką bardzo długo i jest mi z tym dobrze.
Okej, jakbyś mogła jeszcze powiedzieć widzom, którzy nie do końca cię znają, no wiadomo, jesteś nowa w tym środowisku freak fightów, to kim są twoi byli, jakbyś mogła powiedzieć, jeśli chodzi o ten świat internetu?
No, wolałabym nie wspominać o nich. <laughs> Ja też, wiesz co, ja nie lubię jak... Nie chciałabym, żeby oni o mnie mówili i ja też nie chcę o nich mówić. Sprawy prywatne są po prostu sprawami prywatnymi i tego się trzymajmy.
Okej, jak idą twoje przygotowania? Jak długo się już przygotowujesz?
No, parę miesięcy się przygotowuję, idzie mi, wydaje mi się, że bardzo dobrze.
Okej, miałaś jeszcze jakieś inne przeciwniczki na horyzoncie, czy byłaś już sfokusowana na Maję Staśko?
Wiesz co, bardzo długo się zastanawiałam nad tym, z kim bym chciała zawalczyć i też razem z organizatorami szukaliśmy kogoś, kto by gdzieś tam się nadał, ale było ciężko, bo ogólnie ciężko jest, o Jezu, ja to powtarzam się, bo ja się stresuję. Ogólnie jest problem z doborem przeciwniczki, bo
Chyba każda zawodniczka to mówi.
mało kobiet chce się bić. Dawajcie, dziewczyny.
A którą byś jeszcze chciała zlać?
<laughs>
Masz z kimś jakąś niechęć? Masz z kimś jakąś kosę? Kogo byś chciała zaprosić do walki? Po Maji Staśko.
Po Mai Staśko? Zobaczymy. Wydaje mi się, że teraz jak się zrobi troszeczkę szumu i tak dalej, to sam się ktoś napatoczy.
Okej, a czy ty chciałabyś kogoś wyzwać? Masz z kimś jakiś zatarg?
Ja raczej nie mam z nikim zatargów, bo ja bardzo, mimo tego, że ja jestem w internecie, to ja bardzo mało osób śledzę, bardzo mało rzeczy oglądam, po prostu nie mam na to czasu. No i jak ktoś mnie nie interesuje, to po prostu odwracam się napięcie i idę w drugą stronę, bo szkoda mi energii i nerwów na ludzi, którzy na to nie zasługują.
Chcąc czy nie chcąc, Maja Staśko jest postacią kontrowersyjną. Czy ty też byś się określiła jako taka internetowa kontrowersja?
No wydaje mi się, że tak, wydaje mi się, że tak, no.
Co zrobiłaś takiego kontrowersyjnego, że tak byś się określiła sama z siebie?
<laughs> Wiesz co, ja dużo, dużo błędów popełniłam w młodości i no, jak ktoś sobie wpisze mój nick w Google, to na pewno znajdzie. Ja wiesz, ja też się przyznałam do tego wiele lat temu, ale też uznałam, że High League jest odpowiednim miejscem, żeby się przełamać, żeby jakby przestać cały czas mieć w głowie taki strach, że o Jezu, ktoś mi coś wytknie. No i wydaje mi się, że to jest taka terapia w sumie dla mnie.
Że walka, czy całe przygotowanie?
Całe przygotowania, cały ten High League i to wszystko, że ja i tak już jestem strasznie silną osobą, a wydaje mi się, że to mnie tylko i wyłącznie wzmocni.
Te wszystkie dramy, w których brałaś udział, czy które cię dotykały, wzmocniły cię w życiu?
To na pewno, to na pewno. Ja też nikogo nigdy nie prosiłam o pomoc i nie chciałam, żeby ktoś mnie klepał po ramieniu. I ze wszystkim sobie poradziłam sama i wydaje mi się, że teraz, po tych wszystkich latach i jak ludzie mówili, pisali różne rzeczy do mnie, to teraz każda rzecz losowa jakaś tam to po mnie po prostu spływa. No.
Pomimo tego, jakimi jesteście postaciami, to i tak, kontrowersyjnymi oczywiście, to i tak chyba większość widzów będzie za tobą, no bo Maja Staśko no nie jest jakby lubianą osobą w świecie freak fightów, patrząc na to, jaki hejt się na nią wylał po dołączeniu tutaj, to jak właśnie to oceniasz, że większość widzów będzie raczej za tobą?
Wydaje mi się, że to nie tylko jakby w świecie freak fightów, ale czy na Twitchu, czy na YouTubie raczej Maja nie jest lubiana i to właśnie przez to, przez tą swoją skrajność i hipokryzję też między innymi. <laughs>
Jaką radę byś chciała dać właśnie Mai Staśko, żeby może jakoś wyszła na tą internetową taką dobrą drogę, żeby nie popadała w te skrajności, o których wspomniałaś?
Wydaje mi się, że Mai się nie da pomóc. Tak jak słyszeliśmy na konferencji, ona myśli, że robi dobrze, no to skoro tak myśli, to niech robi tak jak chce, a ten hejt na nią dalej będzie. Wydaje mi się też, że bardzo dużo czasu musiałoby minąć i bardzo dużo rzeczy musiałaby zrobić, żeby to faktycznie się skończyło.
Uważasz, że tego już się nie da jakby naprostować?
Wiesz co, mnie ludzie hejtują 4 lata, już jakby sporadycznie i są to osoby, które jakby pojedyncze, tak? Bo bardzo dużo osób się do mnie przekonało, ale nic z internetu nie znika i hejt też nie znika i jeśli Maja myśli, że jest lekarstwem na to wszystko i że świat będzie free hate i tak dalej, to się myli albo żyje w jakimś innym świecie.
Okej. Dzięki wielkie i zdrówka życzę.
Dziękuję bardzo. Dzięki bardzo, pozdrawiam.
Dzięki.